Witam wszystkich dzisiaj o tym, kim był Gall Anonim. Ktokolwiek, kiedykolwiek interesował się początkiem państwa polskiego, jego powstawaniem oraz późniejszym okresem, czyli mowa o dziesiątym jedenastym wieku, na pewno spotkał się z Gallem Anonimem, ponieważ jest on twórcą Kroniki Polskiej, czyli dzieła mówiącego o właśnie o początkach Polski. Dzięki niej posiadamy bardzo dużo informacji o historii i wydarzeniach w tych pierwszych etapach Polski. Oczywiście, no jak sama nazwa Gall Anonim, był to anonimowy twórca. Żył, urodził się w jedenastym wieku, zmarł po tysiąc sto szesnastym roku. Wtedy przestał pisać kronikę i zapewne gdzieś wyjechał, ponieważ ta sytuacja w Polsce zmieniła się w ten sposób, że osoba, która można powiedzieć była polecającą tego kronikarza, no, popadła w niełaskę i najprawdopodobniej gdzieś musiał wyjechać. Skąd pochodził? Tego też nie wiemy. No, nazywamy go Galem, czyli może region współczesnej Francji. I tak na początku uważano, że był to teren północnej Francji. Później przeważały opinie, że jest to postać z południowej Francji, Prowansja, okolice Orleanu. Teraz jednak wiele osób uważa, że mógł być z pochodzenia Włochem. Północne Włochy, Dalmacja, może Wenecja. Wiele osób upatruje możliwości odkrycia tego, kim był, w tym, że analiza Kroniki Polskiej może powiedzieć, w jaki sposób się wyrażał. Niestety wówczas wszyscy pisali po łacinie i to trochę nam zamywa obraz. Kroniki pisał w jednym celu, żeby po prostu na tym zarobić. Wręcz na początku dwóch pierwszych ksiąg się o to dopomina, że taka praca powinna być w odpowiedni sposób wynagrodzona, ponieważ chyba nikt nie kwapił się, żeby mu za to zapłacić. Najprawdopodobniej było to spowodowane tym, że opis, wyrażone tam może opinie, czy w jaki sposób zostało to wszystko napisane, nie spodobał się ludziom, którzy mogliby za to zapłacić, na przykład biskupom. Analizując kronikę, można wywnioskować, że był dosyć dobrze wykształcony. Najprawdopodobniej znał niektórych autorów starożytnych, część ich dorobku. Można to właśnie wywnioskować z tego, kiedy się tą kronikę polską czyta.
Kolejną sprawą często pojawiającą się, kiedy mowa o Gallu Anonimie, jest to, czy to, co pisał, było zgodne z prawdą. Czy te kroniki polskie, to, co się w nich znajduje, oddaje to, co się wydarzyło, czy to była prawda, czy pisał to na podstawie pewnych doniesień. Oczywiście nigdy nie będziemy tego w stu procentach pewni, ponieważ niestety ten początek polskości państwa polskiego nie był dobrze opisany. Jednak te dokumenty, to co pisano o Polsce nie było, nie jest tak świetnie dające nam informacje tak duże, żebyśmy mogli to porównywać i oceniać tą kronikę polską, jej prawdę, czy też pewne mijanie się z prawdą. Najprawdopodobniej zapisywał wszystko to, co się dowiedział w formie zbliżonej do, można powiedzieć, prawdy, chociaż tutaj ciężko to tak określać. Warto jednak wiedzieć, że dzięki tej kronice polskiej dowiadujemy się potężnej ilości informacji. Potężna ilość informacji o tym, jak to polskie państwo powstawało, o okresie przed powstaniem tego państwa i o tych pierwszych latach Polski, aż do roku po tysiąc sto dziesiątym roku, o którym to okresie też pisał Gall Anonim. Szczęśliwie to dzieło, uznawane za jedno z najważniejszych dzieł w Europie Środkowo-Wschodniej, pochodzącej z, z średniowiecza, nie tak wczesnego w końcu średniowiecza, i daje ono historykom potężną liczbę informacji, na której się opieramy. Musimy pamiętać, że ta kronika polska to jest coś, na czym się historia Polski w bardzo dużej mierze opiera. Ponieważ, tak jak wspomniałem, nie ma aż tak dużo informacji, źródeł informacji o tej Polsce na początku, żebyśmy mogli się tak jak chcemy o niej opierać. Czyli co wiemy o Gallu Anonimie? Niestety bardzo, bardzo mało. I nie jesteśmy w stanie go powiązać z żadną z postaci, ponieważ ci kronikarze, którzy najczęściej byli zakonnikami, no nie pozostawiali po sobie zbyt wiele informacji, kim byli, kim są. Nie mówiąc o tym, że te ich dzieła były później przepisywane, niszczone, redagowane, znikały, pojawiały się i to też zaburza dużą ilość informacji, jakie moglibyśmy uzyskać o nich. Ale na dzisiaj koniec. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, podziel się tym materiałem. Do usłyszenia ponownie.